Psalm sto dwadzieścia pięć. Ci, którzy ufają Adonai, są jak góra Syjon, która się nie porusza, ale trwa na wieki. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Adonai otacza swój lud, teraz i na wieki. Nie zaciąży bowiem berło niegodziwych nad losem sprawiedliwych, by sprawiedliwi nie wyciągali swych rąk ku nieprawości. Czyń dobrze, Adonai, dobrym i tym, którzy są prawego serca. A tych, którzy zbaczają na kręte swe drogi, niech Adonai odprawi wraz z czyniącymi nieprawość. Niech będzie pokój nad Izraelem.